Сәлеметсіз бе. Dzień dobry z Kazachstanu. Zapraszam dziś na spacer z Markiem Aureliuszem. Widzieliśmy się co prawda niedawno, ale mój miły przyjaciel przyszedł z tak ciekawą i inspirującą sentencją, że nie mogłam się oprzeć. Lecz aby tradycji stało się zadość, zapytam dla porządku. Marku Anniuszu Aureliuszu Werusie, co dla nas dziś przygotowałeś? Jakie ciemności oświetlisz przed nami? Uwaga! Raz, dwa, trzy. Oddajmy głos Markowi Aureliuszowi. Nie może się człowiekowi przygodzić nic, co nie jest ludzką przygodą, a wołu, co nie jest przygodą wołu, a winnej latorośli, co nie jest przygodą winnej latorośli, a kamieniowi, co nie jest właściwe kamieniowi. Jeżeli więc każdego spotyka to, co jest zwykłe i naturalne, czemu byś miał się czuć niezadowolony? Wszakże wszechnatura nie przynosi ci nic niemożliwego do zniesienia. W tym zdaniu ujmujące jest odniesienie się do natury i do jej praw. Kamień rodzi się kamieniem. Winna latorośl przychodzi na świat z misją bycia winną latoroślą. Wół otrzymuje zadanie bycia wołem, a nie osłem. I każdy ma przed sobą właściwe sobie zadanie. Z kamienia nie powstanie wino, ale też nie uschnie, jeśli nie ma wody. Wół będzie silny i niezłomny, ale ma być posłuszny. Winna latorośl będzie wyrwana, jeśli nie wydaje owoców. Świat został tak zorganizowany i bylibyśmy naiwni, bylibyśmy głupcami, jeśli oczekiwalibyśmy od siebie siły wołu czy twardości kamienia. Powtórzmy. Nie może się człowiekowi przygodzić nic, co nie jest ludzką przygodą, a wołu, co nie jest przygodą wołu, a winnej latorośli, co nie jest przygodą winnej latorośli, a kamieniowi, co nie jest właściwe kamieniowi. Jeżeli więc każdego spotyka to, co jest zwykłe i naturalne, czemu byś miał się czuć niezadowolony? Wszakże wszechnatura nie przynosi ci nic niemożliwego do zniesienia.
Przed nami są tylko ludzkie przygody, ludzkie cierpienia i ludzkie radości. Nic więcej i nic mniej. Nie będziemy zaprzęgnięci do pługa, ani wystawieni na żar przez całe dnie. Spotka nas to, co zwykłe i to, co naturalne ludziom, bo urodziliśmy się ludźmi. Każde doświadczenie, zarówno dobre, jak i złe, jest zgodne z naszą naturą jako istot ludzkich. Każda rzecz i istota przeżywa to, co dla niej zwykłe i naturalne. Nie ma tutaj miejsca na chaos czy przypadkowość. Wróćmy jeszcze raz do dzisiejszego motta. Nie może się człowiekowi przygodzić nic, co nie jest ludzką przygodą. A wołu, co nie jest przygodą wołu, a winnej latorośli, co nie jest przygodą winnej latorośli, a kamieniowi, co nie jest właściwe kamieniowi. Jeżeli więc każdego spotyka to, co jest zwykłe i naturalne, czemu byś miał się czuć niezadowolony? Wszakże wszechnatura nie przynosi ci nic niemożliwego do zniesienia. Marek Aureliusz sugeruje, że źródłem niezadowolenia jest nasz opór wobec rzeczywistości. Skoro to, co nas spotyka, jest zgodne z naturą, nie powinniśmy tego odrzucać, lecz przyjąć z pokorą. Kluczowe jest ostatnie zdanie wypowiedziane przez filozofa. Wszakże wszechnatura nie przynosi ci nic niemożliwego do zniesienia. Człowiek jest wyposażony w siłę i zdolności, by stawić czoła każdemu wyzwaniu. Wszechświat nie zsyła nic, czego nie moglibyśmy udźwignąć. Tak jak wół dźwiga swoje jarzmo, tak jak kamień znosi swój los kamienia, tak jak winna latorośl nie poddaje się pod wpływem skwaru i nie ugina pod wpływem wiatru, tak i my po prostu damy radę. Kończę już swój spacer z Markiem Aureliuszem. Dziękuję Ci, mój miły przyjacielu, za przypomnienie kwestii tak podstawowych, że często o nich zapominamy. Rachmiet, spasiba, thank you. Do widzenia, Marku Aureliuszu.